Siemka, z tej strony Monika z kanału Flamazing Girl. Słuchajcie, chciałam dla Was przetestować dzisiaj kilka nowości od firmy Bell zakupionych w Biedronce, a mianowicie jest to baza, podkład i mam jeszcze do przetestowania paletkę do konturowania. Ponoć linia Bell Professional, ta, którą Wam dzisiaj zaprezentuję, ma zagościć na stałe na sklepowych półkach Biedronki, także mam nadzieję, że jeśli komuś dzisiaj się nie, nie uda polecieć do sklepu i kupić tych produktów, to spokojnie będzie na to czas i jeśli wypadną fajnie, to myślę, że spokojnie będzie można po nie sięgać i nie kupywać na zapas. Także to zabieramy się do działania. Ja mam już twarz, że tak powiem, oczyszczoną. Nałożono na nią, nałożyłam na nią tonik różany, ten, który widzieliście w poprzednich filmikach. I teraz nakładam serum z Hada Labo, które też mogliście już widzieć, że używam. Jestem bardzo zadowolona z tych produktów, fajnie wygładza, jeśli chodzi o, że tak powiem, moją łuszczycę na czole. Też fajnie wygładza te skórki odstające. Dzięki temu, jak one się tak nie łuszczą, to mogę y, spokojnie ich nie odrywać, w sensie nie korci mnie aż tak. Także serum pokazuję po raz kolejny, grzywka mi się tutaj y, jakoś śmi- śmiesznie ułożyła. I na to oczywiście nakładam na czoło kremik Mediderm, właśnie skierowany do osób chorych na łuszczycę i na atopowe zapalenie skóry. Także to leci na czoło. Na całą twarz nie nakładam, bo jest on dosyć taki e, gęsty, w sensie mocno nawilżający. I myślę, że raz, że podkład by się na tym ciężej rozkładało, to nakładało to szybko ta cera by mi się wyświeciła. I na resztę twarzy nakładam kremik, ten, który też mogliście już widzieć. I tak, jeśli chodzi właśnie o bazę, bo ta baza, którą kupiłam, jest to baza odświeżająco, rozświetlająca, czyli pewno ma moja cera wyglądać pięknie, zdrowo, naturalny glow, wiecie o co chodzi. Więc zobaczymy, ale mam już jeden taki rozświetlacz w płynie, który zaraz Wam pokażę. Marki Bell, co prawda hypoalergenic, ten we, we współpracy z Małgosią Smelcerz. Jestem ciekawa, czy one są do siebie mocno zbliżone. Troszkę inaczej wyglądają. No i dobrze, jeśli chodzi o pierwszy produkt, to jest on Tak, jeśli chodzi o ten pierwszy produkt, jest to baza odświeżająca, rozświetlająca pod makijaż i zawiera ze sobie ekstrakt z aloesu. Także zobaczymy. Jest w takiej plastikowej buteleczce z pompeczką. Zobaczcie, tak wygląda, także taka perła jest megaśna. No i dobra, i nakładam sobie, o zobaczcie, gdzieś nakładam. Zobaczymy, czy będę się mega błyszczeć, jak rozsmarujemy. Nie jest jakoś tak źle, czyli nie są to tożsame produkty, bo jeśli chodzi o ten z marki Bell Hypoallergenic, to <clears throat> no on daje mocny blask. I czy on tutaj zawiera silikon? Parafinę na pewno. Oczywiście sprawdzę to na spokojnie i dam wam znać na dole. <clears throat> No on daje mocny blask. I czy on tutaj z bazami rozświetlającymi osób z niedoskonałościami to tak hmm, niekoniecznie, bo może podkreślać niedoskonałości. Ale na razie nie jest źle. Zobaczcie, trochę jak światło się odbija, to faktycznie ten glow widać. Na żywo w lustrze, jak obserwuję, to tego efektu nie ma. No i dobra, i lecimy teraz z podkładem. Podkład prezentuje się tak. Yy, właśnie, jest tutaj go trzydzieści gram. Tak samo właściwie tak, ta baza, ta baza miała dwadzieścia pięć gram, to jest trzydzieści gram. Yy, I jest to trwały matujący podkład. Tak, czyli matujący. Mam przygotowaną już gąbeczkę. Aha, jeszcze odcień, który mam, to jest jedyneczka Ivory. Zastanawiałam się między jedynką i dwójką, ale jak je przyłożyłam w sklepie obok siebie, to nie widziałam żadnej różnicy. Niestety to oświetlenie w Biedronce jest dosyć mylące. Zobaczcie, jak wygląda ta jedyneczka. Wygląda dosyć ciemnawo. Sobie tutaj nałożę to, co mam. Jedziemy z gąbeczką. Skąd mam gąbeczkę? W sumie nie pamiętam, ale urosła dosyć dużo. Wydaje mi się, że to jest gąbeczka też z Biedronki, która była czerwono, czerwona i straciła kolor. Mogłam nałożyć tylko na pół twarzy, to byście mieli porównanie yy, ta strona kontra ta strona.
Jakiejś mega dużej różnicy nie widzę, bardziej takie wyrównanie kolorytu. Nałożyłam już jedną pompeczkę, lecimy z drugą. Tu sobie jeszcze dołożę. Mam więcej mankamentów. W sumie nie jest za ciemny, za ciemna ta jedyneczka. Nie jest też jakoś tam mocno wpadająca w różowe tony, jak to często bywa przy tym odcieniu Ivory. Zobaczymy, czy można budować ten podkład. I widzę, że tak. Już jak nałożyłam drugą warstwę tutaj w te moje krytyczne miejsca jest lepiej. No i dobra, i zobaczcie sobie z bliska. Jak widać, te moje niedoskonałości jeszcze są widoczne, ale to zakryjemy je korektorem. Ja jestem przyzwyczajona do efektu podkładu Golden Rose, tego z korektorem, także no, on jest mocno kryjący i każdy, że tak powiem, mniej kryjący, no wiadomo, robi na mnie mniejsze wrażenie, ale jest całkiem spoko. Na lato jednak wolę lżejsze podkłady. I co, jedziemy dalej, jedziemy dalej. To teraz sobie pod, po, dokończę makijaż, nałożę korektor. Korektor może nałożę tym razem e, z Lovely. I jest to odcień chyba dwójeczka. Już się stary napis, ale pamiętam, że to była dwójeczka. Jak widzicie, on jest taki troszkę ciemniejszy. Ale dosyć fajnie się sprawdza. Jestem z niego zadowolona. Trochę machnę też na powieki. No i dobra, i osobny korektor na niedoskonałości, czyli ma, mój must have, czyli korektor marki Collection. Jest niezastąpiony. Myślę, że przydałby mi się troszkę ciemniejszym odcieniu, ale to następnym razem zamówię. I go nakładam tak punktowo na moje niedoskonałości, czyli na całą twarz.
No dobra. Poczekamy, aż troszkę wyschnie. I za chwilkę zabieramy się do testowania paletki. Jeśli chodzi o produkty właśnie z tych nowości, to była jeszcze paletka cieni. Z tym, że ta paletka była w takich odcieniach brązów, czyli no tego, co ja już mam dosyć sporo. Więc postanowiłam, że na razie jej nie będę kupowała, ale kto wie, czy jeszcze się nie skuszę. Jak będzie w stałej ofercie, to w sumie czemu by nie przetestować dla Was. I wklepuję ten korektor leciutko. Ok, jest gites. I tak, jeśli chodzi o paletkę, są tutaj trzy odcienie, gdzie jest ona bez lusterka. I tak, są dwa brązery, jeden taki, ten tutaj wyżej jest ocieplający, nie wiem, czy wy to widzicie, mam nadzieję, że tak. Ten jest tutaj do konturowania, no i jasny puderek. Tutaj z tyłu macie jeszcze instrukcję, co, jak, gdzie nałożyć, jeśli ktoś by nie wiedział. Oczywiście ja nałożę po swojemu. No i oczywiście ten jasny machniemy pod oczy. Najszybciej, żeby mi się tu korektor nie zebrał. Wydaje mi się, że troszkę mi podkreślił zmarszczki pod oczami. Widzicie, jak ja w ogóle, nie wiem, dzisiaj długo spałam, a mam wrażenie, jakbym miała straszne te podkówki takie. Czyli u mnie ten najjaśniejszy idzie przede wszystkim na strefę T, na te bruzdy tutaj, bo on jest tu, często mi się tu zbiera podkład. Dobra, i lecimy z bronzerem. Tak się zastanawiam właśnie, czy użyć jednego, czy zmieszać dwa, żeby był idealny odcień. Chyba zmieszam sobie te dwa, żeby nie był za chłodny. No, no i taka mieszanka, myślę, jest idealna. Fajnie się nałożył na ten podkład produkty, nie było żadnych problemów.
No, tu nie wiem, czy trochę nie przesadziłam, ale kamera często zjada kolory, więc muszę tu więcej, że tak powiem, przyszaleć niż normalnie. Zaraz dołożymy tutaj tego jasnego i będzie gites majonez. No i dobra, produkty w uży-, użytkowaniu są póki co fajne. Paletka trochę pach-, pachnie. No chodź, tu zgubił się mi ten. Zgubiłam się. No ładnie, ładnie, już psikusy. O, o, o. Dobra, jestem. E, paletka całkiem fajnie pachnie. Aha, jeszcze wam nie powiedziałam, ile te poszczególne produkty kosztują. Każdy z tych produktów kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Zarówno ta baza, podkład, jak i ta paletka dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Także tak to się e, prezentuje. Aha, jeszcze oprócz tej paletki cieni były e, produkty do oczu, w sensie takie cienie w płynie do powiek, ale takie perliste i chyba już jeden mam, także bez sensu. Rozświetlacz też był w płynie, była paleta też rozświetlaczy i, i co jeszcze? I był taki niebieski błyszczyk do ust. Taki z niebieskimi drob-, brokatowymi drobinkami. E, także ja wzięłam to, co mnie najbardziej interesowało, ale jak jesteście chętni, to możecie popróbować innych produktów. No i co, ja dokończę makijaż produktami, których używam na co dzień i za chwilkę do Was wracam, zobaczycie końcowy efekt. Ok, kochani, ja już wykończyłam makijaż. Tak się prezentuje, naprawdę na chwilę obecną bardzo fajnie to wygląda. Niby jest ten podkład matowy, ale ta baza rozświetlająca, że tak powiem, sprawia, że nie jest to taki, wiecie, totalny mat, tylko no widać, że też ta skóra żyje, że tak powiem. Co do cieni, to użyłam taki miks paletek, bo troszkę tej właśnie Urban Decay Naked dwójki, troszkę mini czekoladki z Too Faced, więc taki miks zastosowałam. Co do brwi, też użyłam nowości Avonu Invisible Crush do brwi i rzęs, taka przezroczysta maskara. Powiem Wam, że jest spoko, ale nie trzyma tych brwi w ryzy jak ten podkład z, z, z Benefitu. Ten to po prostu jest sztos, po prostu. Jak mi się grzywka do tego doczepi, to po prostu jak na klej. Także ten efekt tutaj jest lżejszy, ale jeśli chodzi o taki codzienny efekt, jeśli ktoś nie ma jakiegoś tam problemu i nie ma, nie, nie ma problemu z, żeby ujarzmić swoje brwi, to myślę, że Ta maskara w zupełności wystarczy. No i tak się prezentuje efekt końcowy. Żeby dopełnić y, makijażu Bell, to użyłam jeszcze takiej pomadki z Bell y, numer zero jeden. Y, taki, że matowy, idealny nudziak. Także tak to się wszystko fajnie prezentuje. W sumie mogłam wziąć te cienie z Bell, bo nigdy nie testowałam cieni z Bell i byłby, że tak powiem, cały test marką Bell. Ale mówię, to nic nie szkodzi, następnym razem będzie okazja do kolejnego filmiku. No i tak to wszystko się prezentuje. Odezwę się do Was wieczorem z podsumowaniem. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Także do zobaczonka. Pa, pa. Aha, jeszcze która godzina? Nie wiem, która godzina. Gdzieś przed jedenastą w razie W. Także do potem. Siemka, siemka. Może już nie powinna machać, bo właściwie mm, już się dzisiaj z Wami witałam, ale taki już mam nawyk. I co, wracam do Was po kilku dobrych godzinkach. Jest już właściwie, jak możecie zaobserwować, po dwudziestej drugiej mój bimberek w tle. I co? Co Wam mogę powiedzieć? Może tak, pierw Wam się pokażę. Tak się prezentuje na mojej cerze. Powiem Wam, że jest całkiem fajnie. Jest całkiem fajnie. Jak na tyle godzin efekt jest naprawdę zadowalający. Troszkę mi się wyświecił standardowo, tak? Tutaj nos, broda w strefie T. Ale z racji tego, że tak tutaj co chwila gdzieś tam się podpierałam w pracy, to siłą rzeczy te sobą mi znikło, że tak powiem, wchłonęło mi się w dłoń. Co do nosa, no troszkę tutaj jest starty ten podkład, ale też nosiłam maseczkę, więc chyba no nie ma mocnych na te maseczki. Nie wszedł mi w tą moją największą bruzdę, czyli to, na, to w tą moją zmarszczkę, więc, więc fajnie. Nie wiem, czy to zaleta tej paletki do konturowania, tego pudru, który użyłam, czy, czy też samego podkładu. Zobaczymy, postaram się przetestować osobno jeden produkt i drugi i wtedy zweryfikuję dopiero. I co jeszcze mogę? Troszkę mi się tutaj ściastkowo, ale też nie ma jakiejś tragedii. Słuchajcie, jak na tyle godzin na podkład, to myślę, że naprawdę poradził sobie megaśnie. Ale mimo wszystko nie wiem, czy będę stosowała tą bazę na co dzień, z racji tego, że tak jak mówiłam, ona jest rozświetlająca, odświeżająca. No nie wiem, może ja nie jestem przyzwyczajona do takiego, wiecie, efektu glow. Może być. Nieczęsto też stosuję bazy, bo zazwyczaj, no tak jak mówię, one zapychają, gdzieś tam zawierają silikon. Nie wszystkie oczywiście. Ale jednak chyba dla mnie to był za mocny efekt. Zobaczymy, no może jeszcze będę starała się tam gdzieś tam e, przemycić tą bazę, może właśnie z innym podkładem, bardziej takim matującym, może z tym moim Golden Rose i wtedy będę mogła stwierdzić, e, czy będę jej wierna, czy, czy niekoniecznie. No i co? Uważam, że, że podkład całkiem fajny, jak za taką kasę dziewiętnaście dziewięćdziesiąt to naprawdę jest spoko. E, I słuchajcie, no myślę, że, że warto sobie wypróbować. Lećcie do Biedry, kupujcie i dawajcie znać, jak Wam się sprawdził. Oczywiście każdy, każda z nas ma inną cerę, więc no i inne oczekiwania, więc efekt może być inny i, że tak powiem, zadowolenie albo niezadowolenie. Co ja pierdzielę, już jestem zmęczona, słuchajcie, już dla mnie za późna godzina. Także słuchajcie, testujcie i czekajcie na kolejny filmik, <laughs> tak najprościej powiem, bo już nie mogę się dzisiaj zebrać do kupy i nie mogę sensownego zdania nawet stworzyć. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was cieplutko. Bye!